Obudowa z wbudowanym wyświetlaczem, proszę bardzo. Takie rzeczy właśnie pokazało MSI na targach CES 2024. Ta obudowa nie wejdzie jeszcze do sprzedaży pewnie w pierwszej połowie tego roku, może przed Computexem albo na Computex dowiemy się więcej, ale to zdecydowanie nie wszystko, co jest tutaj interesujące, także zapraszam dalej. Pewną ciekawostką, jeżeli interesuje Was Monster Hunter, to jest świętowanie jego 20. rocznicy najwyraźniej. Nawet nie miałem pojęcia, że ta gra aż tyle czasu istnieje na rynku. W każdym razie MSI przygotował cały zestaw, obudowę, monitor, kartę graficzną, płytę główną, a nawet laptopa i chłodzenie, które jest w zasadzie dedykowane właśnie pod tą serię. Jeżeli lubicie tą grę, to z pewnością warto zainteresować się właśnie tym zestawem. MSI to oczywiście również laptopy, w tym te najlepsze jak MSI Raider, wyposażony tym razem w najnowszą 14. generację procesorów Intela, a także 4090 od Nvidii, a w zasadzie do tej karty, bo niższe modele też są dostępne. Co jednak ciekawsze, odświeżono również Tytana. Ten najszybszy dotychczas przez nas testowany laptop doczekał się znacznie bardziej odchudzonego, a ponoć równie wydajnego chłodzenia. Także tym razem nie mamy już tak grubo wystającego zadka tego laptopa, a wydajność powinna być taka sama albo nawet wyższa, ponieważ tutaj ponownie ulepszono procesor do najnowszej generacji. Ostatni z mocno odświeżonych laptopów to oczywiście Stealth. Najnowszy Stealth 18, pierwszy chyba tak duży laptop tego typu od MSI przynajmniej. I w tym przypadku również odświeżono system chłodzenia. Podobnie jak w Tytanie, o czym wcześniej powiedziałem, zastosowano tym razem komorę parową, czyli znacznie wydajniejszy i przy tym mniejszy układ chłodzenia niż tradycyjne ciepłowody. To też tłumaczy rozmiar właśnie chłodzenia w Tytanie. Co jeszcze jest istotne, wszystkie trzy laptopy, które pokazałem, korzystają z wyśmienitych paneli mini LED, które w laptopach sprawdzają się w sumie nawet lepiej niż OLED, ponieważ pobierają znacznie mniej energii, także będziemy mogli dłużej pracować na baterii. Wracając jeszcze na chwilkę do monitorów, w końcu udało mi się dopchać do stanowiska z tym, jak widzicie, bardzo mocno nagrodzonym w tym roku na targach modelem. Jest to MPG 491C QP QD OLED, oczywiście na matrycy Samsunga. Tutaj mamy już rozdzielczość podwójne QHD, czyli tak naprawdę 5120 pikseli na 1440. No to jest to poniekąd kopia modelu Samsunga, tylko że oczywiście ulepszona przez MSI. No i mamy tutaj też panel w związku z tym QD OLED, także idealne kolory, idealny kontrast, idealny czas reakcji. Wyśmienity monitor, jak dla graczy zresztą nie muszę tłumaczyć nagrody, <laughs> myślę, mówią same za siebie. Idziemy dalej. Różnych obudów, jak możecie zobaczyć w tej chwili za mną, mamy tutaj prawdziwe zatrzęsienie. Nie wszystkie są przygotowane przez MSI, niektóre są gotowe zestawy komputerowe stworzone przez dostawców komputerów, ale w obudowie faktycznie MSI. To, co jednak przykuło moją uwagę znacznie bardziej od kolejnych obudów, to oczywiście nowe monitory MSI-a. Ten widoczny obok mnie w tej chwili to ich nowy QD OLED, jak widzicie szerokokątny. Mamy tutaj rozdzielczość 3440 na 1440 i odświeżanie 175 Hz. Także nie jest to aż tak wysokie odświeżanie jak w niektórych innych modelach, ale nadal myślę, że model bardzo godny zainteresowania, a jeżeli nie ten Was zainteresuje, to co powiecie o tym widocznym jeszcze dalej za mną Bardziej obleganym, jak widać. Tam mamy już 32 cale z normalną rozdzielczością 16:9 proporcje, ale jest to 4K z odświeżaniem 240 Hz, czyli właśnie na poziomie tych teraz tegorocznych najlepszych modeli. Oczywiście też QD OLED, także wyśmienite kolory. W obydwu tych przypadkach tych OLEDów mamy oczywiście praktycznie natychmiastowy czas reakcji. To są naprawdę monitory wymarzone dla graczy. Nie wiem, choć nie najmniej istotną rzeczą pokazaną przez MSI na targach tutaj jest ich nowe rozwiązanie z zakresu Wi-Fi, czyli komunikacji mesh. W tym przypadku mamy tutaj oczywiście Wi-Fi 7, które jak widać jest coraz bardziej popularne i w końcu doczekaliśmy się tych routerów, nie tylko od MSI. No i tutaj jakby chwalą się przepustowością do 21 gigabitów łącznie na wszystkich trzech zakresach, a komunikacja pomiędzy węzłami, tymi bezprzewodowymi, sięga do 10 gigabitów w teorii, czy w praktyce trudno powiedzieć, nie pokazali tego tutaj na miejscu. Także to w zasadzie wszystko, co MSI pokazało w tym roku na targach CES 2004. Ja idę na kolejne stanowiska i dzięki, że oglądaliście.